I są Ultra! Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek, czas na szósty odcinek z największego konkursu piłkarskiego w Polsce z Płachty Nagród. Dzisiaj czas na... Proszę, siemano. Celując w prawe górne okienko do wygrania są meczowe buty piłkarskie Puma Ultra. Prawy dolny róg, otwórz prezent. Środek płachty, otwórz ekstra prezent, tam znajdują się naprawdę czadowe nagrody. Lewy dolny róg, otwórz prezent i lewe górne okienko, meczowe buty piłkarskie Puma Future Z. Czy dzisiaj ktoś wygra? Zaraz się przekonamy. Jesteście gotowi? Zaczynamy? Zapraszam, witam bardzo serdecznie. Powiedz nam, w co na początku będziesz celować?
E, najpierw y, chyba ekstra prezent.
Ekstra prezent. Powiem Ci tak, będzie ekstra na pewno jak trafisz. Jesteś gotowy na swoje uderzenia?
Tak.
Na pewno? Jak masz na imię?
Antek.
Dobra. Słuchajcie, zachęćmy Antka. Antek! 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 I jest prezent! Tak się zaczyna odcinki, brawo! Tak odcinka jeszcze w tej płachcie na pewno nie zaczynaliśmy. Brawo dla Antka w komentarzu. Zanim otworzysz swoje prezenty, szybka informacja dla widzów. Na trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji zrobię dla Was konkurs o koszulkę Borussii Dortmund z autografem Kuby Błaszczykowskiego. Dlatego subskrybujcie kanał, powoli zbliżamy się do tej liczby. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Jaki prezent wybierasz?
No, wybieram ten.
A z tych małych, bo to jest ekstra prezent, a trafiłeś w zwykły. Ten na dole, tak? Możesz otwierać. I mamy tam spodnie dresowe z kolekcji Pumy w kolaboracji z Neymarem. Dawaj dalej. Jest piłka Pumy i nerka Pumy w kolekcji z A C Milanem. Dzięki, Zielu.
Aj. Szkoda. I jest prezent! Brawo! Możesz wybrać jeden z tych mniejszych boksów. Dosyć ciężki jest, jak na ten standardowy boks. Otwieraj. Urządzenie do ćwiczenia żonglerki, termos Pumy i komplet dresowy Pumy w kolekcji z Neymarem. Tak ona się prezentuje. Został wybrany przez lud, tak bym to powiedział. Mm, chciałem powiedzieć, że już wygrałeś prezent, ale niestety nie. Ale spokojnie, nie śpieszy tobie się. Dziękuję. I jest prezent! Było bardzo blisko, ale jest prezencik. Brawo! Otwieramy. W środku jest meczowa koszulka Borussii Dortmund z nowej kolekcji. Worek Pumy w kolekcji z Neymarem, a także piłka Pumy. Brawo! Jakby powiedzieli, to się kameruje. Możesz lecieć. I jest! Brawo! I dwa prezenty! Możesz wybrać dwa prezenty, bo trafiłeś dwa razy. No, ten. To na początku tego otworzymy, zaraz wybierzesz drugiego. Dawaj, na początku pierwszy. Otwieramy. Jest plecak Pumy, możesz ją pokazać, możesz go pokazać do kamery. Brawo. Są rękawice bramkarskie i urządzenie do ćwiczenia żonglerki. To możesz tutaj sobie położyć. I drugi boks. Otwieramy, w środku mamy meczowa koszulka Borussii Dortmund, trzeci komplet. I piłka Pumy, ale to nie wszystko. I opaski do ochraniaczy. I są ultra!
Gratulacje, ale powiem ci, zakręciła się tam nieźle. Powoli już kończyły się osoby do strzelania, ale trafiłeś meczowe buty piłkarskie Puma Ultra, one trafiają w twoje ręce i wielkie brawa dla niego! Dajemy nowe, nie z wystawy, rozmiar czterdzieści trzy, taki masz, rozumiem, tak? Lądują w pudełko, zamykamy pudełko, zabierasz się do domu, miłego trenowania, grania. Gdzieś grasz? Może chcesz właśnie coś powiedzieć?
No grałem, ale już nie gram.
Chyba warto wrócić, bo noga jest dobrze ułożona. Gratulacje. Brawo dla niego w komentarzu. Ja pierdzielę, tak blisko. Blisko, otwórz prezent. I jest prezent, brawo!
Jest koszulka.
Chciałeś, masz. Meczowa koszulka Borussii Dortmund i torba treningowa Pumy. Brawo!
Mogę jeszcze kogoś pozdrowić?
Tak, gratulacje i do tej kamery.
Dobra, to pozdrawiam Roberta Szczepańskiego i Bartka Łukaszewskiego.
Także pozdrawiamy.
Pozdro.
A właśnie, jeszcze jedna ważna rzecz, jak już pozdrawiasz, co widzowie powinni zrobić pod tym filmem?
Zostawić lajka i suba.
Zostawić łapę w górę i zasubskrybować kanał, klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. I jest prezent! Tak jest. A powiedziałeś? Powiedziałeś, że się denerwujesz.
Właśnie się zdenerwowałem. Ja pierdzielę. O, akurat łap.
Łapki Pumy, dawaj dalej. Deski Pumy i urządzenie do ćwiczenia żonglerki. Graty, chodź, zdjęcie jeszcze zrobimy. I ultra! Tak jest! I ultra! Tak jest! Drugi strzał.
Teraz niebieskie.
No to dawaj. Ja. Ej, w historii jeszcze by nikt nie wygrał dwóch par na raz, ale gratulacje, wygrywasz meczowe buty piłkarskie Puma Ultra. One się tutaj znajdują. Jaki masz rozmiar?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć. Zaraz ogarniemy. Te meczowe korki trafiają w twoje ręce. I brawo, bo strzał był bardzo dobry i drugi tak samo.
Dziękuję bardzo. Dzięki jeszcze raz.
Chodź, zrobimy zdjęcie. Koreczki w rozmiarze czterdzieści pięć trafiają do ciebie. Ile czekałeś na strzał?
Dziękuję bardzo. Trzy godziny.
Warto czekać do samego końca.
Warto było czekać.
To jest twoje... Grasz w klubie?
Dziękuję bardzo. Gram.
Grasz, proszę bardzo. No to teraz koreczki się przydadzą.
Sparta Konin. Oczywiście. Dzięki bardzo.
Powodzenia i życzę wszystkiego dobrego.
Jest prezent! Podziękuj koledze, który wybrał. Tam jest. Otwieramy i w środku mamy... O, o stary. Worek Pumy w kolekcji z Neymarem, piłka z tej samej kolekcji, ale jest to bluza, której jeszcze w boksach nie widziałem. O, no jest naprawdę bardzo mocna. Puma w kolekcji z Neymarem, tak prezentuje się z tyłu. No czadowa bluza o dużej wartości. Gratulacje.
Dzięki.
Jest prezent, brawo! Teraz korki. Drugie nad bramką, ale nie ma co się przejmować, bo jest prezent. Gratulacje. Proszę bardzo. Jest koszulka Pumy w kolekcji z Neymarem, bardzo ładna. Jest piłka Pumy i torba treningowa. To są rzeczy, które wygrywasz, a jeśli wy chcecie takie kupić, to są dostępne w sklepie piłkarskim Ergol. Z kodem qesek macie dziesięć procent zniżki. Gratulacje. Jest prezent, brawo! Jest ekstra prezent! Dwa razy trafiłeś zwykły i ekstra. Gratulacje. Dosyć ciężki. Tak się prezentuje w kolekcji z Neymarem. Ty masz jeszcze piłkę Pumy i worek treningowy. I teraz jeszcze ekstra box. Jest tutaj koszulka meczowa Milanu. Muszę pokazać do kamery. Piłka Pumy. Nerka Pumy w kolekcji z, Neym- z A C Milanem i torba treningowa. I jest prezent! No i teraz korki. Jo! Dwa dobre uderzenia. Jedno wpadło do środka. Dawaj. Otwieramy. Piłka Pumy w kolekcji z Neymarem. Poczekajcie, odsłońcie. Jest plecak Pumy także z tej kolekcji. I koszulka Pumy także z kolekcji z Neymarem. Można ją pokazać do kamery. Tak ona się prezentuje. Jest prezent, brawo! Gratulacje. Kierujemy się w stronę boksu. I wyjmuj po kolei. Piłka Pumy w kolekcji Neymara. Worek z tej samej kolekcji, możesz pokazać go do kamery. I jeszcze ochraniacze Pumy. Brawo. Musi zakręcić. Yeah!
Piłka Pumy.
Piłka.
Plecak. Idealnie, rok szkolny się zaczął. I meczowa koszulka Borussii Dortmund. Daj, tutaj pomogę ją pokazać. Tak wygląda. Gratulacje. Pewnie, no można. Koreczki. Jest prezent! Jest syn?
Poszedł na trening.
Poszedł na trening. No to po treningu się dowie, że coś na niego czeka w domu. Pan może wybrać w takim razie prezent dla syna. Otwieramy.
Rękawice
Rękawice bramkarskie. Koszul, koszulka Pumy w kolekcji z Neymarem to jest.
i plecak.
I plecak też z kolekcji Neymara. Plecak się przyda do szkoły na książki.
Przyda się do szkoły. Dziękuję bardzo.
Gratulacje, bardzo dobry strzał. Jest prezent! I to bez buta. To jest trzeci komplet, to ostatnio wyszła ta kolekcja, naprawdę bardzo fajna, mi się mega podobają. Dzisiaj dwa razy udało się trafić Puma Ultra, masa prezentów. Wam dziękuję za udział. Wy zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał klikając taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i do zobaczenia w kolejnym filmie. Co, podobało się? Płachta? Długo chyba, co?
Stres.
Stres?
O wiesz, jak trzeci strzelałem.
Nie, ja też.
Ty!
Ale z napisem dla brata?
A ja też chcę dla, dla,
Napisz dla Witeksa.